Powitać, powitać Państwa, uf, uf, z tej strony Piesełał, a tak jak widzicie, kolejny odcinek z gry Surviving the Aftermath. Tak, moi drodzy, dzisiaj znowu będziemy się męczyć z zimową pogodą, z wieloma przeciwnościami losu, jakie mamy i różnymi, ale to różnymi pierdołami. Tak teraz widać, e, popełniłem pewien błąd. E, możecie się domyśleć jaki e, błąd popełniłem. Niestety cały ja. sześć godzin, sześć godzin, okej. A to by było w stanie ogrzewać nam tam wszystkie te rejony, czy jak? To ogrzeje, to ogrzeje, to... Te rejony ogrzeje, które potrzebują, muszą zostać ogrzane. No dobra. Czyli ten wzmocniony koksownik sobie, moi drodzy, wybudujemy. Usuniemy wtedy te dwa koksowniki i będzie wiadomo, można tutaj zrobić wiele różnych rzeczy. No i kapliczka będzie miała, wiadomo, ogrzewanie. Ale tak jak mówiłem ostatnim razem, co każdy dzień będę po prostu leciał dalej. Więc bez zbędnego przedłużania lecimy! Moi drodzy, dzień trzydziesty drugi już się zbliża nam. Zauważono ocaleńców, nowi ocaleńcy. Do kolonii zbliża się grupa ludzi w obdartych ubraniach. Musi nas wpuścić, nie mamy ubrań ani żywności. Oczywiście zostaniecie wpuszczeni, niech się nasi medycy z wami zajmą. Bezdomni ka-, e, koloniści. Już zaraz się wami tutaj też zajmiemy. Ciepełko jest. A ten wzmocniony koksownik miał lepiej działać, ale okej. E, wyziębiony. A to tam jest wyziębiony. E, tutaj gdzieś było temperatura. Ciepły obszar, chłodny obszar. Chłód. Zwykła, dobra, trochę chłodu będą mieli, ale jakoś oczekiwanie na zasoby. Aktywne, dobra, to chodzi wszystko tam, tak, tak. Bo chciałem postawić wzmocniony koksownik, bo to wiadomo, lepiej się sprawuje, moi drodzy. Ewentualnie damy po prostu w świecie takie coś jak grzejnik, który, no wiadomo, kosztuje, ale daje nam yy, za prąd, w zamian za prąd po prostu. Tutaj ludzi mamy, mamy wiadomo ilość rzeczy ogarniętą. Przetwórnia, o właśnie.
Bo widzę, że się złoża pokończyły nam. A to zawsze, jak widać, jest niezbyt dobre. Ale dobrze, lecimy z tym dalej, z tymi pierdołami w ogóle. Moi drodzy, dzień trzydziesty trzeci, wędrowny kupiec. Dostajemy nasiono czegoś w zamian za parę rzeczy. Oczywiście nasiono dostaniemy, nie pamiętam jakie, ale coś tam dostajemy. E, tak myślę, że szpital by było można. Szpital polowy, o. Woda, prąd, e, miejsca dla pacjentów sześć. Tylko że to też potrzebuje materiałów. Tylko pamiętać musimy, że potrzebujemy masy innych materiałów na mechanika, fabrykę elektroniki, która elektronika nam bardzo jest potrzebna, ale na ten moment, jak wiecie, e, jest nam potrzebne co innego. Między innymi potrzebujemy... Kurczę, zainfekowanych kolonistów jest za dużo aż. Z powrotem pełni sił. Przyszli zainfekowani i mi zainfekowali ludzi. No cóż. Życie się mówi. Eee, potrzebuję tutaj... Jakby to wam powiedzieć. Tutaj zostanie wbudowany ekstraktor metalu. Eee, zasilanie wiadomo, fajnie, super, elegancko. Supi fajnie. Ten ekstraktor metalu będzie pracował sobie. Eee, dodamy tam ludzi, żeby robili i ekstraktor e, i metal tam po prostu zbierali. Bo tutaj wiadomo, zbieramy podzesp- podzespoły. Tutaj też chyba podzespoły zbieramy. Tak, dwa miejsca zbierające podzespoły mamy. Mm, to jest ten problem, mankament nasz.
All right.
E, oczywiście tutaj specjalistów wyślę, żeby podbudowali parę rzeczy.
How may I help you? Yep.
Bo to będzie o wiele szybciej i takie tam inne.
Your orders?
Pani lider.
How may I help?
Aha, nie można. Aha, szkoda. Dobra, e, drogę. Droga, droga, droga. Droga będzie o wiele szybszym środkiem transportu. Tutaj. O. Zakończenie budowy. Panel fotowoltaiczny kolejny mamy. I numero duo będzie też.
Uh-huh.
Niech tam robią ładnie. Szafę z akumulatorami mamy, to wszystko tutaj jest elegancko. Dobrze, moi drodzy, dzień trzydziesty czwarty. Musimy naprawić parę rzeczy z tego względu, iż nie mamy na wszystko e, energii. Tak mogę to rzec?
E, ten panel został uszkodzony. Zastanawiam nad zniszczeniem tego szafy z akumulatorami, aby ona nie musiała tutaj stać. Ta szafa z akumulatorami nam tutaj niepotrzebna jest. Mamy dwie szafy tu, sześć i dwa, i to jest w zupełności wystarczający zapas. No i produkcja prądu jest e, wystarczająca, nadmierna. siedemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt coś.
Colonist done.
Zamarza na śmierć. O nie, najgorzej. No cóż, będzie kogoś trzeba pochować. E, przeniósłbym trochę te budynki. Kamienica. O.
Colonist done.
Dobrze, dobrze, dobrze już. Atakują kolonistów.
Your orders?
Oż wy.
Huh?
Już mi tutaj specjalistów wyślę i nie będzie tutaj wilków.
All right. How may I help you?
Wilkami się zaraz zajmiemy, nie będzie. Trzech kolonistów zmarło z powodu mrozu. Brach. Ale mamy wolne miejsce w takim razie. Jej. Cieszę się niezmiernie. Narodziny Antonio. Są zadowoleni koloniści, jestem z tego też dumny, więc super! Moi drodzy, przybyła nam tutaj farmaceutka. Na terenie kolonii zaparkował mocno rozszkieletowany samochód, z którego wysiadła kobieta. Wygląda na bardzo pewną siebie, a jej włosy są w nieładzie. Niesie też plecak leków. Oczywiście, moi drodzy, zrobię sobie tego e, screena, bo jakby inaczej. Trzeba zrobić sobie screena. Pyk, pyk, pyk. Będzie na miniaturkę. Przyjmij ofertę, leki, antybiotyki. O! Antybiotyki to owszem, ja przyjmę. Antybiotyki są naprawdę ważne dla mnie. Oj, bardzo cholipkowo ważne.
What you need?
Wilczki, proszę mi tutaj załatwić. Dobrze, dziękuję. Czy mamy gdzieś bliżej plastik? Szukamy plastiku. Czy nie byłoby gdzieś ekstraktora? Oni muszą tam daleko przechodzić, łopanie. To bliżej macie tutaj plastik. To dawajcie tutaj. Już wam też ścieżynkę zrobię. I będziecie zadowoleni. Będą mieli bliżej pracę. E, potrzebowaliśmy po prostu plastiku, bo nie było plastiku. Dostępny specjalista kolejny, jej. W dniu trzydziestym piątym. Naukowiec, oczywiście. Im nas więcej, tym weselej. Lecimy z koksem. Moi drodzy, jesteśmy atakowani.
Yep.
Yep.
All right. What's up? Yes?
Niestety jesteśmy atakowani. Szybko się zebrać, specjaliści.
Ready. Ready.
Yes? Yes?
What's up?
Your command?
Wszyscy specjaliści do przygotowania się do walki. Ochroniarz też możesz przyjść.
Specjaliści do boju.
Uh-huh.
Niedźwiedź atakuje. Ej, ale zostaw ten, ten, dopiero co wybudowałem go świeżo. Panie ochroniarzu!
What's up?
No, pokazać kto tam rządzi. Dziękuję, jeden. Drugi. Zaraz będzie oczywiście. Naprawić to na szybko. Naprawa pięćdziesiąt pięć betonowych płyt. Napra- zniszczyć tego gałgana. To tak nie może być. Szybko. To jest niedobrze. Musimy ich wyeliminować jak najszybciej, bo no to jest niefajna sprawa. <laughs> Dobra, dzień trzydziesty piąty bardzo ciekawie nam tu minął. Tutaj bym dał może strażnicę, bo tutaj ładnie by było można coś odkryć jeszcze. Dobrze, fajnie odkryliśmy. Mm, pokonaliśmy wrogów, super.
Yep. Huh?
Pani może pomóc? Nie, nie może pani pomóc, szkoda.
Yes?
Niech się zajmą tymi grizzly.
Yes?
Bo trochę mięska mamy. Tutaj. Rafineria sobie pracuje. sto pięćdziesiąt prawie paliwa już będziemy mieli. E, dowolne zasoby pięćdziesiąt, ale tego paliwa mamy więcej. Jeśli się wydaje, że nie mylę. trzysta komponentów, trzysta pięćdziesiąt potrzebujemy mieć e, rzeczy. Bardziej z tymi podzespołami jest problem i metal to pół biedy. Metal się zawsze ogarnie. Gorzej z podzespołami, moi drodzy. Podzespoły to jest fabryka elektroniki. Hmm. O, fabryka elektroniki. Ale tą fabrykę elektroniki mogę pobudować bliżej. No to wiadomo jak to jest. sto siedemdziesiąt, sto piętnaście, siedemdziesiąt i dwadzieścia. Dobra, wybudujcie mi to, moi drodzy. Bardzo nam to jest potrzebne, niecierpiące wręcz zwłoki. E, mechanik natomiast potrzebuje też od groma materiałów. Nie będę ukrywał, gromę materiałów potrzeba. Moi drodzy, dzień trzydziesty szósty. Powoli kończą nam budowę fabryki elektroniki, tylko materiałów oczywiście zbrakło. Mamy już posterunek strażników, naprawa powoli się finalizuje. Tyle dobrego.
Tylko brakuje nam troszeczkę ludzi do pracy, nie ukrywając, troszeczkę, czyli dużo, bardzo dużo. Limit produkcji sto trzydzieści osiem na sto pięćdziesiąt. Powiem wam tak, ta produkcja, co tutaj już jest, to zaraz zostanie całkowicie zakończona i będziemy happy, będziemy zadowolony będę, bo będę miał już materiały jedne. Potem będziemy mieli materiały numero duo, a na koniec będziemy materiały numero trio. No tylko wiadomo, zasoby trzeba pozbierać, będzie znowu oleje, nie oleje. Potem, e, moi drodzy, po ogarnięciu tych wszystkich problemów, takich jak, oho, znowu infekcje wchodzą, super. Znowu trzeba pokazać, że to, to i to musi się aktywować. Chata myśliwego, tartak. Tartak jest na chodzie. Umiera ze starości. O nie, najgorzej. Ktoś umarł nam ze starości. Aha. Ktoś jest chory i nie może już funkcjonować. Bilans piętnaście, wygoda. No, dobrze to wygląda. Czyli tak wyglądał dzień trzydziesty szósty, moi drodzy. Moi drodzy, dzień trzydziesty siódmy, kolejny specjalista. Oczywiście werbujemy za ryby, co prawda, ale werbujemy zawsze więcej specjalistów. Kolejny wojownik. O, super. E, już ludzie nam tutaj zdrowieją, więc jestem happy bardzo. E, moi drodzy, wyburzam, wyburzyłem tutaj w sumie tą część produkcyjną, która nie jest już potrzebna w rze-, w rzeczywistości. Nie jest nam już do niczego potrzebna. Nie potrzebujemy tego, ale to ani, ani trochę. Jestem za to bardzo ciekawy, gdzie byśmy mieli tutaj jeszcze metale, ale trzydzieści trzy bogactwa to jest bardzo słaba sprawa. Plastiki, plastik tutaj mamy. A czy by dało się zasoby? O! Nie. Stan budynku. Jakość gleby, budynki, stan budynku, zasoby. O! Aha. Metal. Metal jest na taki kolor taki. Części sto dziesięć. O!
Uh-huh.
Proszę wyruszyć, moja przyjaciółko.
All right. Yep. Your orders?
Muszą wszyscy tam iść. Bo nie chcemy stracić kolejnych specjalistów.
Yes.
Także więc zobaczymy się zaraz na walce. Oho, dochodzimy do tego punktu kulminacyjnego.
E, radzą sobie. Koleżanko. Aha, koleżanka sami, samych wszystkich pobiła. Okej, okej, może być.
Uh-huh.
Czy oni mieli jakieś fajne rzeczy? Trwałe narzędzia to niech pozbiera pani. Tutaj te trwałe narzędzia fajnie będzie. E, dobra, mamy do ogarnięcia jeszcze. Co tutaj byśmy musieli... Na pewno już część będziemy mieli, więc części nie musimy mieć. Podzespoły, owszem, bardzo potrzebne rzeczy to są. Podzespoły są straszliwie potrzebne. E, dobra, to mamy, to mamy, to mamy. Ludzi dziesięciu do operacji. Problemy energetyczne. Dzień trzydziesty ósmy przychodzi naprawdę węzeł gordyjski.
A few distraught children fetched some adults to the wind turbine.
Pulchny kolonista ciągle... E, pulchny kolonista ciągnie się do ciebie. Na twarzy jest jednocześnie blady i zaczerwieniony. Um, mamy mały problem, mówi. E, przyprowadzi cię tu, e, prowadzi cię do turbiny wiatrowej, w której wynik zaplątało się coś, co wygląda na duży latawiec. Pod turbiną stoją twoje przera-, e, dwoje przerażonych dzieci. Tak nam przykro, nie chcieliśmy, krzyczy jedno z nich. Niech ktoś wejdzie na górę i naprawi to, niech e, zajmie się tym ojciec, niech zajmie się tym jedno z dzieci. E, szukasz ochotników, a obok ciebie przebiega kobieta krzycząc do dzieci. O rany, co wy narobiliście? Odwraca się do ciebie, mówi, w porządku, daj mi chwilę. Okej. Czyli nie było żadnych konsekwencji, nikomu się nic nie stało. Zebrali chyba e, te szklarnie, tak. Czyli szklarnię można wyburzyć. Szklarnię można wyburzyć. A ten jeszcze tutaj pracuje. To jak pracuje, to niech pracuje. Szklarnia papatki idzie w odstawkę. Tamta szklarenka. E, może jedna funkcjonować szklarnia, taka prawda. E, marchewki, o, marchewki mogą funkcjonować. Kuchnia. E, kuchnię bym mógł wybudować. Tak, żeby nieco, moi drodzy, morale się poprawiły też. Ale do tego potrzeba wody. Wieża ciśnień, pyk. I elegancka droga. O. Wiecie, o co chodzi z elegancką drogą. No i oczywiście magazyn będzie trzeba zbudować, bo magazyn... Skład. Znaczy się, trzeba wybudować, bo jest zapełnione.
Dobrze, moi drodzy, lecimy dalej. Moi drodzy, właśnie zdobyliśmy kolejne części, czyli sto pięćdziesiąt paliwa mamy. Mamy trzysta pięćdziesiąt zasobów. Za niedługo będziemy mieli pięćset metalu i trzysta podzespołów, ale do tego jeszcze nieco drogi nas czeka. Bo wiadomo, wydałem teraz na te rzeczy, żeby tutaj, no, było e, dożywienie lepsze. Po prostu, żeby ludzie mieli lepsze jedzenie i w ogóle. No i kolejne, tak jakby mógłbym rzec, podzespoły. Tak, oczywiście. Fabryka elektroniki sto piętnaście, sto siedemdziesiąt, dwadzieścia, siedemdziesiąt. Coś za coś. Wybudujemy kolejną fabrykę elektroniki. Zje nam to ogromy e, znowu materiałów mechanicznych, ale no potrzebujemy tego. Nie mogę powiedzieć, że nie, bo tego bardzo, bardzo potrzebujemy. E, tutaj jeszcze kogoś trzeba wrzucić. Pracującego, bo nie mamy tutaj kogoś. Kuchnia została zakończona sukcesem. E, tutaj już kogoś mamy. Tutaj mamy odkryte budynki. O! Ciekawe. Dobrze. Lecimy. Pyk, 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 pyk. Jak dodatkowe materiały ma to nam dać, to ja się nie będę bawił. Cyk i cyk. Zawsze trochę elektroniki. Były budynki, nie ma budynków. Przetwórnia skażenia. O nie. Przetwórni nie potrzebujemy już. Nie potrzeba, bo no nie ma co z nią zrobić. Eee, metale. Metaliki, metaliki. Tak sobie myślę, co by tutaj dać? To pójdzie odstawkę. To do naprawy, bo nam spadł tutaj prawdopodobnie meteoryt. No nie jest źle, mogę rzec. Nie jest źle. Mamy wszystko. Ale to wszystko można rzec. A ochroniarz już się nimi zajął. Mamy metal. Dobra. Moi drodzy, mamy metal już pod koniec odcinka praktycznie. trzydziesty dziewiąty dzień. Moi drodzy, ee, zlikwidowałem kolejne miejsce, które jest w ogóle niepotrzebne produkcji jedzenia, bo to nam nie jest ani trochę potrzebne. Nie potrzebujemy tego, bo no jedzenie mamy, dużo jedzenia, bardzo, bardzo dużo jedzenia. Teraz, moi drodzy, kuchnia nam tutaj będzie pracować i posiłki mięsne wytwarzać. To tak koło dwustu posiłków może można zrobić, co nie? Taka jedna kuchnia powinna sobie dać radę. Do przetwórni za, za, za ten zatrudniam ludzi. I oczywiście, jak widzicie, odkryliśmy tutaj kolejne e, miejsce.
Z rzeczami. Tutaj też te lampy od razu poszły w odstawkę. Dostępny specjalista kolejny. E, zwiat. Werbujemy go bez zawahania. Zaraz będziemy mieli masę kolonistów. Tak. E, masę. Więc jestem zadowolony. Plastik plastikiem. Plastiku dużo nie mamy, ale mamy dużo drewna. Już produkcja zużycia jest trochę duża, nie ukrywając. E, produkcja to jest cztery, zużycie to jest niby sześć. Niby jest sześć drewna, bo zużywa nam... E, zobaczmy, ile ona zużywa kuchnia. Bierze jeden kawałek drewna, czyli raz, dwa. E, a, koksownik żre tyle, tak. Koksownik nam tyle je. Eee, dobra, dobra. Fabryka elektroniki numero duo poszła. E, Okej. Fabryka elektroniki, wychodek, skażenie. Eee, coś chciałem zrobić, bo to już jest końcówka ten, jeszcze jeden dzionek i będziemy kończyć odcinek. Moi drodzy, e, doczekamy ją się nasi ludzie, nasi koloniści grzejniczka. Postanowiłem, że grzejniczek się tutaj przyda i na część grzejniczka będzie warto tutaj co nieco zrobić. Mamy pełno kolonistów. E, nie kolonistów, tylko specjalistów. Specgrupę mamy już, można tak rzec. E, masę rzeczy. Wybudujemy tutaj grzejnik przemysłowy, który za prąd będzie nam dawał energię, wiadomo, w postaci ciepła, a wyrzucimy wzmocnionego koksownika, bo nie będziemy chcieli, nie, nie chcę zużywać tyle tego e, drewna, żeby no mniej ludzie tam musieli używać tego. Tylko martwi mnie jedna rzecz. Ilość produkowanej energii drastycznie nam maleje, jak widzicie. E, z tego powodu e, będę zmuszony dać turbinę wiatrową pewnie. Numero trio. Trzecią turbinę wiatrową. Duże panele słoneczne kolejne. Tylko w innym miejscu, bo e, mogę powiedzieć, że różnie to bywa. Oj, bardzo różnie. Dwa panele słoneczne tutaj by się dało. A tutaj naprawa. Grzejnik przemysłowy doszedł nam do funkcjonowania. Tylko że jeszcze nie funkcjonuje, bo nie ma prądu w nim. E, najbliższe połączenie energetyczne jest tam. Okej.
I tutaj... No, za niedługo będzie to koniec, moi drodzy, naszej przygody. Niestety, bo niestety, ale wiecie, przeżyjemy, przetrwamy ten kryzys. Ale dobrze, moi drodzy, ja wam serdecznie dziękuję, zapraszam do lajkowania, subskrybowania, jeśli tego nie robicie. No i oczywiście dziękuję wam wszystkim, trzymajcie się i do następnego. Pożegnać was, ufów, pa!